Wszystkich, kochani, za ten odcinek musicie podziękować Pawłowi, dlatego, bo on zawsze na mnie mówi, że ja w sobotę obijam se gruchy, jak to się mówi u nas. Więc chciałem pokazać, co ja sobie tutaj w wolne soboty porabiam w domu, no i po pracy też. Nie samym złomem człowiek żyje, jak to kiedyś ktoś na mnie powiedział, że ja pół życia spędziłem za złomie. To jednak jest nieprawda. Ja lubię złom, ale kocham drzewo i bardzo lubię robić sobie przy drzewie. Zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda. Pokażę swoje skarby. Więc Paweł wiedz o tym, że ja zawsze w domu pracuję. Nawet ciężko, nawet ciężej jak na firmie, bo zasuwam ostro. Także pokażę, jak ja to wszystko tutaj działam. No to start. Widać, że to jest bardzo stare drzewo. Bardzo ciężka praca. Oj. O!
I tak, takie właśnie stare drzewo, tak właśnie wygląda. Szkoda, że kamera nie daje zapachu, bo ktoś by sobie to wyczuł, jaki jest zapach. Jaka piękna żywica, czuć ją? No nie umiem tego powiedzieć. Na inhalację proszę do mnie przyjeżdżać. A tak wygląda takie drzewo po oheblowaniu. I z tego zawsze można coś zrobić. To, co się chce. No można sobie zrobić taki stolik, no to jest akurat z drzewa olszowego, ale to na specjalne okazje. Na jakieś stare ramy, jakieś ozdobne części, więc tak właśnie ja pracuję sobie w domu, więc niech Paweł, nie słuchajcie Pawła, że Paweł na mnie mówi, że ja się obijam, że boki obijam, że gruchy sobie obijam też. I robię sobie takie jeszcze różne rzeczy. To jest do stołu. To się będzie składał potem z tego stół. Różne. Takie będą nogi. Do tego, jak widać. No i potem coś z tego się utworzy. No i oczywiście złom też wyciągam z tego. Tylko jaki? Kochani. Nie wiem, czy ktoś z młodych wie, co to są za gwoździe. To są stare kowalskie gwoździe. Gdzie je tylko teraz można spotkać właśnie w takim drzewie. Prawdziwe kowalskie gwoździe. Ciekawy, który mądry by takie coś zrobił. Proszę bardzo. Oddam gdzieś do muzeum na pamiątkę. Więc kierownik jak mówi, to niech sobie mówi. A ja po takiej pracy sobie siadam, zeróweczkę otwieram. Więc życzę wszystkim smacznego i sobie też zdrowia.